Witajcie czołgiści! Teraz widzicie i mnie. <laughs> Po 2 tygodniach przerwy, przepraszam, 2 miesiącach przerwy, mam nadzieję, że powracam do nagrywania. W wakacje nie miałem czasu na nagrywanie ani nagranie World of Tanks, ale mam nadzieję, że teraz uda mi się znaleźć trochę czasu na nagranie choćby jednego odcinka w tygodniu, chociaż postaram się nagrywać co najmniej tak z 3 odcinki w tygodniu. Czasami mi się nawet udawało jeden odcinek w jeden dzień nagrywać, a czasami <laughs> nawet 2 odcinki w jeden dzień. Ale czasu mam coraz mniej. Mówiłem, że kupię monitor. Niestety nie kupiłem. Miałem kupić słuchawki z mikrofonem. Nie kupiłem. Zamiast monitora kupiłem sobie laptopa. Nie wiem, czy widzicie pewnie. Jest to Lenovo z procesorem Intel Core i7. Całkiem porządny laptop. Idzie na nim pograć, ale nie do tego mi służy. Będzie mi służył do programowania. Mam nadzieję, że przyda się również w szkole. Chodzę do technikum numer 10 we Wrocławiu. Jest to szkoła elektroniczna, informatyczna. Jestem na profilu technik informatyk, więc jak najbardziej lapek mi się przyda. Pokombinowałem trochę z rozdzielczością. Mam nadzieję, że ten ekran nie będzie już tak rozciągnięty. Nie powinien być tak rozciągnięty. Kamerka to jakieś Logitech Webcam 170, coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Oświetlenie jest kiepskie. Na dworze jest strasznie pochmurno. Naturalne światło ledwo co tutaj wpada. Po mojej lewej stronie mam zapaloną lampkę. Mogę Wam się wydawać trochę taki czerwony. Jutro spróbuję nagrać odcinek w świetle dziennym. Zobaczycie, jak wtedy będę wyglądał. Za mną jest moja wersalka, tam sobie śpi mój kotek. Wiszą dwa obrazki, nie będę Wam mówił, co na nim jest, co na nich jest. Zastanawiacie się sami. Co chciałbym nagrywać? Tak na przyszłość. Chciałbym nagrywać bitwy drużynowe. Miałem pomysł, żeby wbijać do losowych drużynówek, grać z pomidorkami i tak dalej. Mam nadzieję, że to będzie fajne <laughs> doświadczenie i obejrzycie sobie Drużynówki z random, <laughs> no drużynówka randomowa, można tak powiedzieć. Chciałem nagrywać randomki na żywo. Mogę tam skomentować od czasu do czasu jedną z waszych powtórek, wysyłajcie je na... Ale nie obiecuję, że skomentuję. Mój e-mail to Konrad. Co jeszcze? To o tym powiedziałem, o randomkach. Aha, napiszcie w komentarzach, czy ta rozdzielczość wam pasuje i jakim następnym czołgiem miałbym zagrać randomka. Dzisiaj zagram KV-1S. Zanim się z nim pożegnam, pogram sobie nim jeszcze. Nagrywałem przed chwilą bitwę. Zrobiłem 3000 damage'u KV-1S, ale nie włączyłem, nie wiem jak to się stało. Muszę mocniej klikać te klawisze na klawiaturze. Nie włączyło mi się nagrywanie mojego głosu. A bitwa była naprawdę fajna. Przegrałem, bo przegrałem, ale nie oddałem życia za darmo. Byłoby co oglądać. Tutaj mam troszkę gorszy matchmaking, bo rzuciło mi na siódemki, ale są tylko 4. Nie wiem gdzie jechać. Chyba pojadę w lewą stronę. Zobaczymy co tam będzie. Nie chciałbym zginąć od razu. No to by był bardzo kiepski odcinek. Jedzie ze mną Rudy, jedzie ze mną KW1. Topowe czołgi, czyli te dwa ISy pojechały na tamtą stronę i te 150. Z raszu nici rozsypała się moja drużyna. Nie wiem co ja tutaj ugram. No, kłócą się. Pancerny nacjonalista i kilku innych. No tak, potem im wyślę linki do tego filmu, żeby sobie zobaczyli. Ten rudy jest jakiś taki pomarańczowy. Strzelać umie. O co tu chodzi? W tych ich kłótni. Aha, T34 mi spotnie. O ile jest co spotować. Mam nadzieję oddać chociaż jeden strzał w tej bitwie. <laughs> Nie no, koledzy, nie można się tak kłócić.
Spróbuję uderzyć od boku. Jest tam KV-1S Hellcat, czyli moje najważniejsze cele. No nie wierzę. Tygrys strzelił i rozwalił mi Amuraka. A jest ten tygrys. A ja go nawet nie zauważyłem. A T-34 nasz się z nim bił. Rudy. I zginął. Pewnie przegram 1 na 1. Jeżeli będziemy się wymieniać hit za hit, to mogę to wygrać, ale tak nie będzie. On wyjedzie na mnie i po prostu zgładzi. Coś czułem. Może uda mi się uciec w jakiś cudny sposób. O, <laughs> dingnąłem. To jest jednak niespodzianka. Zobaczcie, jak to się skończyło. Oddałem tylko dwa strzały. Kiepska bitwa. Tamta była zdecydowanie lepsza, tam było ponad 3000 damage'u. A tutaj pojechałem sam na flankę i zginąłem. Jak pop, jak paś. Zobaczmy, co nasz Elcek robi. Próbuję spotować. Nie wychodzę jeszcze z bitwy. O nie, nie, nie. Zobaczymy, jak grają moi sojusznicy, którzy nie pomogli mi. Gdybym miał jakiegoś tam Isa koło siebie, wtedy ten tygrys padł. Zacznijmy od drugiego Isa. Chociaż w tym nie ma nic ciekawego. Wolałbym wyjść i zagrać kolejnego randomka. Ewentualnie CW. Ghosty mnie zabije, bo nie wszedłem na CW. 3 do 6. Tutaj jest mój damage, który udało mi się zrobić. Bardzo malutko, bo tylko 772. Będzie to na poziomie żółtego, podchodzącego tak po zielony mniej więcej. <clears throat> Nie będę przeciągał. Wychodzę z tej bitwy. Później sobie zobaczę, jak się skończy. Bitwa kiepska <laughs> jak dla mnie. Bardzo małe obrażenia, ale to miał być taki filmik głównie informacyjny. Może jest jeszcze tutaj ta wcześniejsza. Aha, nie ma, bo zresetowałem wota.
A nie mogę czatu pokazywać, <laughs> będę musiał zamazać. Bo to czat wewnątrzklanowy, tutaj są tajne taktyki i tak dalej. Nie no, śmieję się. Patrzcie na moje czołgi, wybierzcie sobie, który mam zagrać w następnym odcinku. Nie mam ich za dużo, ale nie mam ich też malutko. Jest w czym wybierać. To by było na tyle. Do usłyszenia. Cześć.